Oh, you idiot!
Nikt z nas prawdopodobnie nie wie, kto to Rebecca Grant. Za to doskonale wiemy, co trzyma ona w swoich rękach. Kogo obchodzi futbol amerykański? Większość z nas ochrzciłaby właśnie ten ruch zagraniem meczu. Grant pracowała jako hostessa i modelka. Mogliśmy ją zobaczyć w Maximie i w F H M. Na Twitterze jej cyt, y, słowa śledzi trzynaście tysięcy osób. Ale po tym chwycie ta liczba na pewno podskoczy. Lubię wiele drużyn, mówi. Wielu sportowców śledzi moje tweety. Tak, tak, śledzą na pewno, każdy lubi takie tweety.
S- hang on, Rob, stop it. But the thing that I'm mostly excited about is the Clippers taking anything off this distraction and just like being a team favorite. S- hang on, Rob, stop it. I'm sorry.
Okay.
This isn't live. What? I already said that. Stop it. Go away. Okay. <clears throat> Go on.
Grant stanie się teraz zapewne odpowiednikiem naszej dobrze wykształconej Natalii Siwiec.